Wszystkie swoje wypowiedzi, swoje... Witam Was bardzo serdecznie. Tradycyjne spotkanie przed startem rozgrywek. Tu, tak jak słyszę, wszyscy bardzo zadowoleni z tego, że ta przerwa stosunkowo krótka. Sprawdźcie to u siebie.
Sezon pokazał na pewno, że jest bardzo silną ligą, bo wiadomo, że 20 drużyn, długi sezon wyczerpujący, ciekawy na pewno dla wielu drużyn. Myślę, że mecze z Widzewem, z GKS-em bardzo pokazały, że niektóre drużyny naprawdę pokazały się z dobrej strony w tych meczach.
Zajęliśmy wysokie miejsce. W tym roku cele będą wyższe. Ograliśmy się, wiemy, z czym się je ta liga. Mamy kilka wzmocnień w zespole. Naszego jednego wychowanka sprzedaliśmy do Korony Kielce, do Ekstraklasy i to jest droga, którą chcemy podążać. Natomiast ta jakość chłopców, których szkolimy, jest coraz lepsza i mam nadzieję, że zaskoczymy kolejnymi młodymi zawodnikami w tej lidze.
Cele? Utrzymać się po raz pierwszy od 3 lat, żeby drużyna z okręgu sieradzkiego nie musiała opuszczać czwartej ligi, no bo praktycznie zostało tylko Buczek i w tej chwili Warta Działoszyn. I każda drużyna, która z okręgu sieradzkiego awansuje, w kolejnym roku spada. No i mamy taki cel, żeby to zmienić, chociaż no, będzie ciężko, tak?
Jesteśmy po obozie, nastroje są bojowe w zespole. Przystępujemy do tego roku wzmocnieni też jeżeli chodzi o kadrę starszymi zawodnikami, chociażby Michałem Wrzesińskim. Także mamy nadzieję, że w tym roku nawiążemy jeszcze tutaj walkę jeszcze lepiej niż w zeszłym roku.
Jak każdy jesteśmy ciekawi tych rozgrywek. Myślę, że troszkę przebudowaliśmy zespół, odmłodziliśmy. Na pewno krótki okres przygotowawczy, potrzebujemy troszkę jeszcze mecze ligowe, żeby dojść tam doszlifować pewne elementy, ale czekamy z niecierpliwością na ten pierwszy mecz, bo myślę, że każdy gra sparingi, ale czeka na te mecze ligowe.
Ta sprawa.
Jesteśmy placówką medyczną o nazwie ESSE dla zdrowia, znajdującą się w trzech miastach w Polsce. W centralnej Polsce jest to Warszawa, Płock oraz Łódź. Zajmujemy się głównie ortopedią i fizjoterapią. Postanowiliśmy z panem prezesem Łódzkiego Związku Piłki Nożnej wyjść naprzeciw potrzebom klubów piłkarskich na niższych szczeblach, dzięki czemu będą mogli doświadczyć opieki na najwyższym poziomie, a skorzystać w przypadku poważnych, mniej poważnych, mało poważnych urazów z profesjonalnej opieki.
Natomiast no tutaj jest jeszcze jedna rzecz, no jest ta gwarancja wykonania tego zabiegu na najwyższym możliwym poziomie. I to myślę Szczególnie w tych ciężkich kontuzjach ma bardzo duże znaczenie, bo to po pierwsze może skrócić ten okres powrotu na boisko, po drugie minimalizuje ewentualne niekorzystne następstwa wynikające z tej kontuzji.
Uważamy z panem prezesem, że taka potrzeba na rynku istnieje. Chcemy też profesjonalizować związek. Dzięki temu myślę, że dwie strony skorzystają. Tak, jesteśmy dostępni dla zawodników od poniedziałku do soboty, czyli wszelkie newralgiczne momenty, jak mecze grane w weekendy, od razu są obstawiane w poniedziałek od samego rana, gdyby coś się wydarzyło. Zabiegi organizowane są również w krótkim czasie. Jest to pełna opieka od diagnozy przez zabieg operacyjny ewentualny, poprzez rehabilitację do pełnego powrotu do zdrowia.
Ja mogę powiedzieć, że sędziowie są bardzo dobrze przygotowani do sezonu. Bardzo proszę o taki wzajemny szacunek do pracy, bo ja mogę powiedzieć, że my jako środowisko sędziowskie naprawdę szanujemy waszą pracę jako działaczy, trenerów, zawodników na boisku. Proszę też o drugą stronę. Natomiast od jakiegokolwiek, nazwijmy to, karania, urlopu, to już zostawcie to nam jako tutaj środowisku sędziowskiemu, bo po prostu od tego jesteśmy, tak jak my nie wnikamy w pracę stricte trenerską, trenera, który tam ustawia taktykę, tak prośba o taką zrozumienie całej sprawy.
Te obawy może są trochę przesadzone, ale trzeba dmuchać na zimne.